Natomiast zobacz, tak, masz zieloną tabelkę przed oczami.
O, siemanko wszystkim. Muszę wam powiedzieć.
Teraz patrz, co wymyślili. Select G S T P from position.
To będzie taki króciutki e, odcineczek, żeby po prostu...
W skrócie, join O A, czyli klient.
Bo jestem zdziwiony, słuchajcie.
Tak? I teraz do selecta O A linia doklejamy K L linia jeden, K L linia dwa, K K klient scoring klasa P dwa, coś tu jeszcze mamy ciekawego, K L źródło, znajduje to klient.
E, mamy tutaj mojego kolegę, przywitaj się z widzami. No? No, dobrze już. E, poczekaj. E, dziękuję wam wszystkim. W ogóle jestem zdziwiony. To mój pierwszy kanał.
W skrócie nam zrobili wszystkich możliwych kombinacji, tak, tych, tych, tych.
W ogóle. Pierwszy film. Poczekajcie. Nawet sobie tutaj zrobimy.
Jedyne, tylko co trzeba by było zrobić, to trzeba było zastąpić e, pustki, żeby nam się pojawił słownik, nie gdzie indziej tutaj e, ale to jest tajemnica.
I patrzcie na to. szesnaście wyświetleń. Dwie łapki w górę i cztery komentarze. No po prostu, po prostu łeb mi wybucha, jak to szybko leci. Już będę zaraz miał tysiąc sub, subów od razu, tak.
I wtedy byśmy na podstawie tej, tego listaka
Od razu. A jak będę miał dorosły z dwadzieścia dwa lata, to już bym przebił Freeza.
zaimplementowali taki słownik.
Gdyby teraz miał tyle samo, to już bym go przebił.
Tylko może byśmy to zrobili jeszcze, bo ale ten słownik byśmy zaimplementowali tylko i wyłącznie do H.
To czajcie, gdyby teraz wszyscy, wszyscy mieli brak subskrybentów i wszystkie ich filmy się usunęły
Dla żadnej innej tabeli. Dobra, w takim razie. Mhm.
zamiast moich i ja będę miał jednego subskrybenta i będę najpopularniejszy na polskim YouTubie. Nie, w ogóle na całym YouTubie będę popularny. Normalnie, czajcie to. No więc dzięki wam wszystkim za to normalnie. Jesteście mega. Będę robić więcej odcinków. Obiecuję. Codziennie. Tak. Bo wcześniej zrobiłem taką przerwę miałem, żeby dokończyć wszystko, tam trochę zrobić z mikrofonem. Dokładnie się przygotować do nagrywania, wiecie o co chodzi. Tak? I dzisiaj będzie live'ik i będzie zapis na YouTubie.
Tak, select from
Więc będę nagrywać tam i tam.
e, problem matematyczny.
Będzie to live'ik z C S A. Więc wbijajcie do mojego Twitcha pod, y, pod tym, tym, pod wiecie, wiecie pod czym.
Temat y, kiedy
Y, po, w komentarzach ma, napisałem.
dziesiątego grudnia Asia ci taką zieloną tabelkę mapowań C P M
Więc dziękuję wam wszystkim. No i co ja mogę powiedzieć?
e, tam był.
Siema.